Witamy na stoisku Agrihandler, tym razem w Bednarach na Agro Show 2022. Jak wiecie, mieliśmy okazję w Minikowie na targach Agrotech spotkać pana Andrzeja, specjalistę od ciągników JCB Fastrac, który świetnie nam opowiedział i wyjaśnił wszystkie zagadki, niuanse i szczegóły dotyczące tych ciągników. Ale my dzisiaj mamy okazję na żywo, premierowo zobaczyć to najnowsze wcielenie Fastraca, czyli ICON.
Witam, witam serdecznie. Bardzo się cieszę, że panowie nas odwiedzili. Tak, dzisiaj prezentujemy dwa modele ICON 4220 i 8330, ten stojący za mną. No, cóż powiedzieć, proszę Państwa, no to jest wow. Najnowsza wersja JCB Fastraca, nowe środowisko dla operatora. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o zmiany w stosunku do poprzedniej wersji, to zewnętrznie niewiele jest tych zmian. Natomiast wnętrze kabiny różni się bardzo, a ściślej mówiąc fotel, podłokietnik i wyświetlacz. I proszę Państwa, w tej chwili no, można powiedzieć, że Fastrac to maszyna XXI wieku, bardzo nowoczesna. I na czym polega to rozwiązanie, ten ICON? Jest nowy software, który pozwala na no, takie naprawdę <laughs> bardzo fajne sterowanie maszyną. I możemy poruszać się wykorzystując joystick, bądź jakby maszyna sama się przesterowuje albo na pedał gazu, albo na joystick. Po osiągnięciu określonej prędkości joystickiem ruch w prawo, aktywujemy tempomat, możemy później sobie prędkość zwiększać, zmniejszać. Wszystko odbywa się bardzo płynnie, bardzo fajnie. Silnik został, można powiedzieć, ożeniony ze skrzynią biegów w sposób naprawdę niesamowity. I ten związek, mili Państwo, będzie trwały, szczęśliwy i bardzo, bardzo dobrze funkcjonujący.
Na wyświetlaczu 12-calowym możemy wszystko w maszynie zaprogramować, czyli wałki odbioru mocy, podnośniki, sekcje hydrauliki, GPS, ISOBUS, kontrolę sekcji, czyli tak jak słyszymy, no wszystko to, co jest potrzebne w nowoczesnym rolnictwie. I to jest proste, bardzo intuicyjne. Może dla mnie <laughs> to jest troszkę wyzwanie, ponieważ jak Państwo widzą, to tam PESEL już jest jaki jest, ale dla polskich rolników, gdzie średnia wieku tam pewnie jest w okolicy 40 lat, to jest bajeczka. Ciągnik jest w tej chwili moim zdaniem lepszy, jest wydajniejszy, prostszy w obsłudze i no jakby powiedzieć, to środowisko operatora staje się takie no bardzo komfortowe. Jak do tego jeszcze dołożymy ten fakt amortyzacji pełnej, naprawdę no chce się jechać w pole i coś robić. Także ICON jest naprawdę super sprzętem. W tej chwili przeprowadzamy testy, demo tour i 4000 seria, i 8000 serią. Także naprawdę, no szczerze powiem, jestem bardzo dumny z tego, że mamy w tej chwili Fastraca już w kolejnym jakby wcieleniu.
No, lepiej zarekomendować się Icona nie dało. Pan Andrzej naprawdę wie, co mówi i wydaje mi się, że tylko pozostaje odwiedzić te demotury, które tutaj pan Andrzej zapowiada, przekonać się na własnym skórze, jak tak powiem, jak ta maszyna pracuje w polu. Panie Andrzeju, a troszeczkę ogólnie o Fastracu. Po naszym pierwszym odcinku było sporo pytań odnośnie tej maszyny i z tych najważniejszych i takich najciekawszych to padło moim zdaniem pytanie odnośnie montażu przedniego ładowacza, ładowacza czołowego. Czy o takiej specyfikacji ciągnik może być doposażony w ładowacz czołowy?
Tak może być. Co prawda 8000 seria Ten właśnie ciągnik, on nie jest za bardzo jakby predysponowany do tego, żeby montować ładowacz czołowy, chociaż takie aplikacje też robimy.
I są one technicznie możliwe.
I są technicznie możliwe, nie ma problemu. Natomiast generalnie to raczej 4000 seria, 220 koni. Tamten ciągnik jest jakby przewidziany do tego, żeby montować ładowacze. Ponadto, proszę Państwa, możemy w tamtej wersji, jest jedną z opcji stabilizacja przedniej osi. I wtedy wstawiamy ten mechanizm i z ładowaczem czołowym bez problemu no, on będzie pracował. Rozumiem, że to pytanie mogło wyniknąć z tego, że skoro jest amortyzowany, czy ładowacz nie będzie tam no, komplikował pracy.
Tak, właśnie, dokładnie tak. Tak, czy ten traktor nie będzie pływał i tak dalej.
Tak, tak. Nie, jest naprawdę wielu klientów, którzy oczekują maszyny do transportu, ale też chcą, żeby się sam załadował. Rekomendujemy Quicka 6M.
A, czyli nawet już tutaj są konkretne wytyczne.
Tak, do 4. Tak. Nie ma problemu.
Kolejne pytanie, które też do nas trafiło, dotyczy widoczności z tego ciągnika. A mianowicie jeden z czytelników i widzów zadał nam pytanie, co w przypadku, gdy mamy na przykład zagregowaną prasę, no i starym odruchem operatora jest to zaglądanie do tyłu za siebie, czy tam wszystko prawidłowo pracuje. No przy tym dużym ciągniku i tej konstrukcji typu kabina po środku i z tyłu jeszcze mamy tam troszeczkę maszyny. Jak z tą widocznością jest? Jak to jest rozwiązane w tym ciągniku?
Znaczy jest to tak naprawdę kwestia wprawy, ale generalnie powiem tak, ci, którzy eksploatują nasze maszyny Fastraki i jakby prasują słomę, czy też jakby agregują ciągnik z przyczepą samozbierającą, tak naprawdę żaden z nich nie sygnalizuje, że jest jakiś problem.
Tak, na przykład.
Aczkolwiek dla poprawienia komfortu konstruktorzy przewidzieli coś takiego jak, punkt pierwszy, fotel można obrócić o 50 stopni w prawo, co ułatwia jakby zajrzenie tam do tyłu, prawda? Druga sprawa to są kamery. Ciągnik w wersji ICON ma wejścia i z tyłu, i z przodu, także możemy naprawdę doskonale sobie tam, prawda, kontrolować pole. Dodatkowo jest też kamerka na zaczep, także uwierzcie mi, operator, który jeden dzień popracuje, już jest tak wprawiony, że bez kłopotu sam, samodzielnie podjeżdża pod przyczepy, czy później podczas prasowania nie ma problemu, absolutnie.
Nie ma problemu.
Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania i ciekawi Was akurat ten ciągnik, a naprawdę uwierzcie, Fastrac jest interesującą maszyną. Z każdą rozmową z panem Andrzejem coraz bardziej mnie wciąga, że tak powiem, w temat. Ale również Was zapraszam do zapoznania się z tymi niuansami. One naprawdę są godne uwagi. Piszcie w komentarzach, pytajcie. Jak będzie taka potrzeba i zainteresowanie z Waszej strony, my z panem Andrzejem spotkamy się kolejny raz i odpowiemy na kolejne Wasze wątpliwości lub pokażemy te rzeczy, które Wy byście zasugerowali. Panie Andrzeju, kolejny raz dziękuję za bardzo miłe spotkanie i za świetne poinformowanie.
Dziękuję. Dziękuję uprzejmie.
Naprawdę mamy nadzieję, że ICON nas nie zawiedzie.
Absolutnie. Będziemy relacjonować, jak będziemy po pokazach, po demo.
O właśnie, wtedy jeszcze wyciągniemy kolejne jakieś wnioski.
Ale tak naprawdę już są pierwsi nabywcy i szczęśliwi klienci.
A, czyli już możemy to zobaczyć w praktyce już tak jak u prawdziwej pracy.
Tak, już pracują. Pierwsze sztuki, tak?
Ja tylko mam nadzieję, jeszcze tak dodam na marginesie, że z firmą Agrihandler spotkamy się na którymś takiego demo i wtedy będzie to kolejna okazja, aby wam znowu pokazać tą maszynę, ale już wtedy w pracy, w pełnym boju i tak naprawdę od tej prawdziwej strony mocy tej maszyny. JCB Fastrac ICON. O tym właśnie rozmawialiśmy.
Wow.
Pozdrawiamy jeszcze raz was wszystkich.
Dziękuję.
Dziękuję jeszcze raz i jeszcze raz, panie Andrzeju, muszę się kłaniać przed panem, bo naprawdę takiego fachowca jak pan to prawdziwy specjalista z pasją.
Pozdrawiam. A to, no, dziękuję bardzo, dziękuję. Staram się.